1 sierpnia 1944 roku wybuchło Powstanie Warszawskie. Największy taki zryw niepodległościowy na świecie. Żołnierze Armii Krajowej i cywile przez 63 dni walczyli z niemieckim okupantem. 63 dni chwały. Specjalnie w 80. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Godzina W, dzień po dniu, tylko w Polonia FM. Czyta dla Was Karol Kamil Peruta. 4 sierpnia. Trwają ciężkie walki w Alejach Jerozolimskich. Od mostu Poniatowskiego ku Góreckiej przebija się od rana niemiecka jednostka 19. Dywizji Pancernej. W nocy z 3 na 4 sierpnia powstańcy opanowują parter gmachu Pasty przy ulicy Zielnej. Po zaciętej walce o świcie powstańcy opuszczają budynek. Na wschód od obsadzonego przez Niemców krakowskiego przedmieścia umacnia swe pozycje zgrupowanie Krybar. W Śródmieściu Południowym powstańcy przeprowadzają udany nocny atak na dom żołnierza znajdujący się w gimnazjum imienia Królowej Jadwigi. Sztab Komendy Okręgu AK przenosi się ze zburzonego hotelu Victoria do gmachu PKO na rogu Świętokrzyskiej i Jasnej. Oddziały kapitana Józefa Krzyżkowskiego, pseudonim Szymon, przegrupowują się w rejonie Izabelina, Sierakowa i Truskowia. Na Żoliborzu następuje umocnienie pozycji powstańczych, będących w stałej styczności bojowej z wrogiem. Oddziały podpułkownika Mieczysława Niedzielskiego, pseudonim Żywiciel, opanowują teren pomiędzy Placem Wilsona i Placem Inwalidów oraz Aleją Wojska Polskiego. Na Woli Niemcy kontynuują natarcie na barykady na Wolskiej i Górczewskiej. Niemieckie samoloty wspierają działania piechoty i utrudniają obronę oddziałom powstańczym. Oddziały podpułkownika Jana Mazurkiewicza, pseudonim Radosław, nacierają na getto bez sukcesu. Himmler przesyła odsiecz pod dowództwem generała policji i dowódcy brygady SS. Rozlokowują swe oddziały na zachodniej części Woli. Z Okęcia na Ochotę przychodzi brygada Rona, generała Kamińskiego, rozpoczynając okrutne mordy, gwałty, grabieże i podpalenia. Trwa opór niewielkich powstańczych oddziałów. Toczą się krwawe walki na Mokotowie. Niemcy mordują około 200 osób w rejonie ulicy Olisieńskiej, Pałacu Blanka.
Ginie poeta. Podchorąży Krzysztof Kamil Baczyński, pseudonim Krzyś. Żołnierz batalionu Parasol. Cześć i chwała bohaterom. Z karty kalendarza Muzeum Powstania Warszawskiego czytał Karol Kamil Peruta dla Polonia FM.